Dno, popelina, kompromitacja. Lawina komentarzy po Opolu, T V P w ogniu krytyki. sześćdziesiąty pierwszy. Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej w Opolu, jedno z najważniejszych wydarzeń muzycznych w Polsce, za nami. W sieci nadal wrze od komentarzy i opinii na temat tegorocznej edycji. Niestety większość z nich nie należy do pozytywnych. Festiwal, zorganizowany po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, od lat stanowi podsumowanie sezonu artystycznego dla polskich wykonawców. Tegoroczna edycja, choć wyczekiwana, wzbudziła mieszane uczucia wśród publiczności i krytyków. Burza w komentarzach po festiwalu w Opolu. W tym roku na festiwalu w Opolu mieliśmy okazję podziwiać występy wielu artystów, którzy nie pojawiali się na opolskiej scenie od lat. Zmiany te były wynikiem rotacji w zarządzie Telewizji Polskiej, która nastąpiła po odejściu Jacka Kurskiego z funkcji prezesa T V P w październiku zeszłego roku. Już pierwszego dnia festiwalu, trzydziestego pierwszego maja, na scenie można było zobaczyć takich artystów jak Kaja i Andrzej Piaseczny, którzy wcześniej mieli napięte relacje z T V P. Festiwal rozpoczął się z prawdziwą pompą, a sam Andrzej Piaseczny zapowiadał, że po latach przerwy Opole znowu będzie łączyć, zamiast dzielić. Na scenie pojawiły się legendarne gwiazdy, które zaprezentowały zarówno nowe, jak i klasyczne utwory. Ostatni dzień festiwalu, który przypadł na niedzielę drugiego czerwca, przyniósł sporo kontrowersji. Koncert Zakochani są wśród nas miał być hołdem dla Janusza Kondratowicza, autora wielu znanych polskich piosenek. Niestety, problemy techniczne z nagłośnieniem sprawiły, że wielu widzów zarówno w amfiteatrze, jak i przed telewizorami miało trudności z usłyszeniem artystów. Wojciech Mann skrytykował festiwal w Opolu. Dołączyli do niego internauci. Reakcje publiczności były skrajnie negatywne. Internauci nie szczędzili słów krytyki, wskazując na liczne problemy organizacyjne i techniczne.
Wojciech Mann, znany dziennikarz muzyczny, również nie był zadowolony z tegorocznej edycji. W swoich mediach społecznościowych skrytykował między innymi decyzje repertuarowe oraz wykonania młodych artystów, którzy jego zdaniem nie mogli w pełni zaprezentować swoich talentów. Po obejrzeniu koncertów opolskich dwa tysiące dwudziestu czterech nie wdam się w opowieści o moich, bardzo mieszanych, wrażeniach, bo mi się zrobi smutno. Niepotrzebnie kazano debiutantom poddać się bez walki z muzyką Niemena, napisał na Facebooku legendarny prowadzący Szansę na sukces. Rozwiń. Również nie najlepsze opinie na temat tegorocznej edycji festiwalu w Opolu miała publiczność. Choć oczywiście nie brakowało pozytywnych komentarzy i wielu pochwał, zdecydowanie przeważały głosy, że ostatnia odsłona imprezy daleka była od ideału. Zdecydowanie najgorsza edycja festiwalu od początku jego istnienia. Totalny brak organizacji i kultury, tragiczne aranżacje i profanacje wielkich utworów między innymi Czesława Niemena czy Anny Jantar, żenujące i polityczne popisy kabaretonu. Jedynym plusem tej edycji były występy legend polskiego rocka oraz genialny recital Michała Bajora, nic więcej, napisał jeden z internautów na oficjalnym profilu T V P na Facebooku. Pełna kompromitacja tego kultowego festiwalu. Ale tak jest, gdy neo biorą się za coś. Cokolwiek, dodał ktoś inny. Wreszcie koniec. Najgorszy festiwal, jaki oglądałam, czytamy w kolejnych komentarzach. W sieci roi się od negatywnych komentarzy po festiwalu w Opolu. Mimo negatywnych opinii niektóre występy zostały docenione. Recital Michała Bajora oraz występy legend polskiego rocka spotkały się z uznaniem. Alicja Majewska i Michał Bajor zostali pochwaleni za klasę i styl swoich wystąpień. Niemniej jednak większość widzów była rozczarowana całością wydarzenia. Festiwal chyba kiczu muzyki i ubioru.
Odpowiednia popelina dla targowickich wyborców w pewnym momencie kloaczny poziom. Ale oni tak lubią, to ich mentalność. Oby takie dno się nie powtórzyło, najgorszy w historii festiwal. Jedynie pani Majewska i pan Bajor pięknie z klasą, a reszta to przeciętność, a Kukulska to już totalna żenada, popsuta piosenka. Dalej już nie oglądałam, szkoda czasu, kontynuują internauci. Podsumowując, sześćdziesiąt jeden. Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej w Opolu okazał się edycją pełną kontrowersji i mieszanych emocji. Problemy organizacyjne i techniczne znacząco wpłynęły na odbiór wydarzenia, które mimo kilku udanych występów, pozostawiło gorzki posmak w ustach wielu miłośników polskiej muzyki. Czy przyszłoroczna edycja zdoła zatrzeć złe wrażenia? Czas pokaże.